Czy chcesz prosperować? Chcesz zobaczyć, jak twoje życie zmienia się na lepsze? Więc zwróć uwagę. Dziś z wstawiennictwem Ojca Pio chcę ujawnić ci sekret, który może przekształcić nie tylko twoją teraźniejszość, ale także całe twoje przeznaczenie. Objawienie, które ma moc wyciągnięcia cię z niedoboru, ograniczeń, smutku i umieszczenia cię w miejscu obfitości, pokoju i spełnienia. Pierwszym warunkiem, a może najważniejszym, aby ktoś stał się naprawdę prosperujący, jest rozwinięcie mentalności sprzyjającej prosperowaniu. Odpowiednie myślenie jest fundamentem każdej zwycięstwa. Może jeszcze nie masz wszystkiego, czego byś chciał, ale jeśli twój umysł jest zgodny z zasadami Boga, twój cud będzie tylko kwestią czasu. Wiele osób przechodzi przez to życie, nigdy nie ciesząc się z najlepszego, co Pan ma do zaoferowania. Żyją w strachu, uwięzione w ograniczających przekonaniach, uwięzione w błędnym postrzeganiu samego siebie. Wierzą, że urodziły się, by cierpieć, że nie mają wystarczających zasobów, by wygrać, że prosperowanie nie jest dla nich. A wiesz, co się dzieje? To, w co wierzą, staje się prawdą. Ale nie jesteś tutaj przypadkiem. Jeśli teraz słuchasz tej wiadomości, to dlatego, że Bóg chce otworzyć twoje oczy, obudzić giganta, który jest w tobie i przypomnieć ci, że jesteś dzieckiem najwyższego Boga. Zostałeś stworzony do rzeczy niezwykłych. I choć świat próbuje ci powiedzieć coś innego, choć mogłeś być odrzucony, zapomniany, pomniejszony, Bóg patrzy na ciebie i mówi: jesteś mój, uformowałem cię, abyś świecił. Podnoszę cię swoją silną ręką. Ojciec Pio zwykł mówić, że modlitwa jest najlepszą bronią, jaką mamy. To klucz, który otwiera serce Boga. I to właśnie tym kluczem dzisiaj razem otworzymy drzwi obfitości, pokoju i prawdziwej prosperity. Biblia mówi, Bóg obdarzył nas wszelkimi błogosławieństwami duchowymi. To jest w czasie przeszłym. Innymi słowy, On już to zrobił. Już umieścił w tobie wszystko, czego potrzebujesz, aby prowadzić życie pełne pokoju, równowagi i wzrostu. Problem polega na tym, że wiele osób żyje, jakby wciąż czekały na coś, co Bóg już im dał. Mówią, kiedy będę miał więcej pieniędzy, będę szczęśliwy. Kiedy wyjdę z tych długów, będę miał pokój.
Ale jest dokładnie odwrotnie. Pokój, prosperowanie i transformacja zaczynają się w środku, a dopiero potem manifestują się na zewnątrz. Słowo mówi, jesteśmy więcej niż zwycięzcami. Nie mówi, że będziemy w przyszłości, gdy będziemy silniejsi, starsi lub bardziej doświadczeni. Mówi, że już teraz jesteśmy, nawet z problemami, nawet z trudnościami, nawet z bólem. Ponieważ twoja tożsamość nie zmienia się w zależności od okoliczności. Wciąż jesteś dzieckiem, wciąż jesteś kochany, wciąż jesteś dziedzicem. Wiem, że są chwile, gdy wszystko wydaje się być przeciwko tobie. Wiem, że są dni, gdy serce jest tak zmęczone, tak zranione, że trudno uwierzyć w cokolwiek dobrego. Ale w tych momentach to właśnie wtedy musimy pamiętać, co nauczał ojciec Pio. Módl się, czekaj i nie martw się. Martwienie się jest bezużyteczne. Bóg jest miłosierny i wysłucha twojej modlitwy. Ile razy akceptowaliśmy mniej, niż Bóg nam obiecał? Ile razy chowaliśmy się w kącie życia, zjadając okruchy, gdy uczta już była dla nas przygotowana? Jest historia, która głęboko mnie porusza i ma wiele do nauczenia. Był czas, gdy wielkie statki przemierzały ocean. Pewien człowiek ciężko pracował przez lata, aby kupić bilet na przeprawę przez Atlantyk. Zbierał grosz po groszu, oszczędzał wszystko, co mógł, aż uzbierał kwotę na wymarzoną podróż. Ponieważ nie miał więcej pieniędzy, zabrał ze sobą walizkę pełną ciastek i sera, które miały być jego pożywieniem w trakcie dni na statku. Podczas gdy wszyscy inni pasażerowie jedli kolację w oświetlonych salonach, serwowanych obficie, on chował się w kącie, cicho jedząc swój suchy ser i twarde ciastka. Aż w końcu podróży jeden z członków załogi podszedł i zapytał: Mój panie, dlaczego nigdy nie dołączył pan do nas na posiłkach? A mężczyzna zawstydzony odpowiedział: ponieważ nie miałem pieniędzy, aby zapłacić za posiłki, wydałem wszystko na bilet. Wtedy członek załogi odpowiedział: ale mój panie, posiłki były wliczone w cenę biletu. Słysząc to, moje serce zawsze się ściska, bo ile osób żyje dokładnie w ten sposób. Już mają bilet, już są na drodze do zbawienia, ale żyją, jakby nie zasługiwały na ucztę. Akceptują życie z okruchami emocjonalnymi, duchowymi, a nawet materialnymi, ponieważ wierzą, że nie zasługują na to, by usiąść przy stole.
Ojciec Pio w swoich listach i kazaniach zawsze ostrzegał przed niebezpieczeństwem nieznania, kim jesteśmy w Bogu. Mówił, że największym cierpieniem wielu dusz jest niewiara w miłość, jaką Bóg ma dla nich. I dzisiaj jestem tutaj, aby przypomnieć Ci, jesteś kochany, jesteś wybrany, jesteś cenny, a Bóg chce, abyś prosperował. I to nie tylko finansowo. Prosperowanie wykracza znacznie poza pieniądze. Prosperność to mieć zdrowie, pokój, harmonię, równowagę emocjonalną, odnowione relacje, spełnione marzenia, wypełnione cele. To żyć z pewnością, że nie jesteś sam, że jesteś w centrum woli Bożej. Może zaczynałeś źle, może urodziłeś się w domu z trudnościami, może doświadczyłeś odrzucenia, porzucenia, upokorzeń, może żyłeś w otoczeniu biedy, strachu i bólu. Ale początek nie definiuje końca. Bóg może wszystko zmienić, a zmiana zaczyna się w twoim umyśle. Nie akceptuj dłużej życia jako ktoś pokonany. Nie zadowalaj się mniej. Bóg nie cieszy się mentalnością niedoli. Nie raduje się, gdy ciągniesz przez życie bez nadziei. Cieszy się, gdy podnosisz głowę i idziesz z wiarą. Gdy patrzysz przed siebie z nadzieją. Gdy ufasz. Ojciec Pio mówił, że Bóg jest służony przez tych, którzy mają odwagę. I to właśnie odwagę wzywam teraz nad tobą. Koniec z jedzeniem sera z ciastkiem w kącie życia. Bóg wzywa cię dzisiaj, abyś usiadł w sali balowej, przygotował obfitą ucztę. I tam jest uzdrowienie, jest zaopatrzenie, jest radość, jest zwycięstwo, są cuda. Wszystko już zostało opłacone. Nie musisz już żebrać. Musisz tylko zaakceptować. A jeśli ktoś ci powie, że nie możesz, że nie masz wartości, że urodziłeś się, by cierpieć, spójrz w niebo i powiedz: jestem dzieckiem króla. A jeśli ojciec Pio ufał niemożliwemu, ja też będę ufać.